Dzień zniknięcia. Był 28 sierpnia 1984 roku. Elizabeth miała 18 lat. Josef, wykorzystując swoją pozycję autorytetu i zaufania, zwabił córkę do piwnicy pod pretekstem pomocy w przeniesieniu ciężkich drzwi. Tam, w ciemnościach betonu, ogłuszył ją i zakuł w kajdany. Dla Elizabeth dzień zamienił się w noc, która miała trwać 8642 dni. Następnego dnia na stole w kuchni Rosemarie znalazła odręcznie napisany list. W nim rzekomo od Elizabeth było wyjaśnienie: uciekam do sekty religijnej i nie chcę, by mnie szukano. Nie wrócę, dopóki nie będę gotowa. Ten list napisany pod dyktando ojca stał się oficjalnym alibi na następne 24 lata. Policja, zadowolona z dowodu dobrowolnego odejścia, umorzyła poszukiwania. Josef Fritzl powrócił do swojego życia na górze jako troskliwy mąż i ojciec, który stracił córkę, a pod jego stopami rozciągał się świat, w którym sprawował rolę Boga i tyrana.